Cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Supermarket Simulator, proszę Państwa, i jesteśmy tutaj na modach, więc gramy sobie na modzikach. Myślę, że to będzie jak na razie dobre rozwiązanie, żeby troszeczkę tutaj usprawnić działanie, co po niektórych naszych rzeczy, posunięć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast oprócz modów, które zaprezentowałem na live'ie oraz w poradniku, tutaj został dodany jeszcze przed nagraniem jeden mod, który podobno ma zwiększyć prędkość pracowników i nas samych. Generalnie, jeżeli chodzi o nas samych, to jakoś tak za bardzo nie widzę, żeby coś się zwiększyło, chyba że ja czegoś tutaj, kurczę, nie włączyłem. Ale nawet jeśli nie, to mamy, proszę Państwa, mody, które mają nam usprawnić tutaj wszystko i jednym z nich jest mod, który ma za zadanie ustawiać ceny. Jak na razie cena jest ustawiona, no tak powiedzmy, jak tutaj widzimy. Natomiast zobaczymy, co się zmieni na dzień następny. Otwórzmy sklep. Otwórzmy sklep, to jest dosyć istotne. A w międzyczasie wejdźmy do managementu, zobaczmy rachunki, bo ach, ja tutaj to naprawdę, jeżeli chodzi o rachunki, to no nie pamiętam, no nie pamiętam. No. Ale market. Mamy moda, który, proszę Państwa, jak wiemy, pokazuje nam, ile jest towaru na sklepie, na co zwrócić uwagę, co się kończy, co jeszcze się nie kończy. Widzimy, że dla przykładu sprajcik się już kończy, więc myślę, że ze dwa kartoniki to by się przydało tutaj zamówić. No i niech tak będzie. Woda to jeden karton zamówię. Kawę można zamówić jak najbardziej. Co tam jeszcze? Jogurt mogę zamówić, a czemu nie? Teraz to jest prawdziwa przyjemność. Ja nie muszę chodzić, kuźwa, i patrzeć na półki. Przydałoby się, ale nie muszę. Masełko, płateczki i kurczaczek, ale kurczaczka to więcej trzeba. Uwaga! Mod, który został zainstalowany, który teoretycznie nam tutaj pracowników przyspiesza, to chyba rzeczywiście działa, bo przyjrzyjmy się może. Tylko niech ktoś zechce do kasy podejść, no. Ale słuchajcie, NPC poruszają się zdecydowanie szybciej. To tak, może nie tyle my jako my, ale NPC tak. No widać, że ten gościu to wręcz płynie.
No! Zdecydowanie przyspieszyło. Ale słuchajcie, uwaga na tego moda. Dostałem tutaj informację, że ten mod dosyć mocno karze za zostawianie pudeł. Więc skończyło nam się tutaj zostawianie pudeł, ale ja stracę. Ja stracę. Jestem ciekawy, co się stanie. O, wykładanie też chyba zwiększyło. A może i nie. Jestem ciekawy, co się stanie z towarem pozostawionym na sklepie na dzień następny. Oczywiście to, co tutaj mamy, zostanie w miarę możliwości wyłożone. No, kurde no. <laughs> Cholera, nie mogłem tego wyłożyć. Zostanie wyłożone, natomiast na sklepie pozostawię kartony, które są. I ciekawy jestem, czy one zostaną usunięte przez tego moda, czy coś się z nimi właściwie stanie. Może nic. Może to coś stanie się tylko i wyłącznie z towarem zostawionym na ulicy. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Ale zobaczymy. O, minus 10 tego? Expa? A za cóż to? Za co ja 10 expa dostałem mniej? Pewnie za towar, którego nie było. No i dobra. Elegancko można teraz zarządzać sklepem. Naprawdę. Jeden mod, właśnie ten na stany magazynowe, no to jest po prostu super. Ale dodatkowo mod, który zmienia ceny względem cen rynkowych, to też bardzo, bardzo usprawnia. No i dobra, jak to teraz stało? Co to? A, sprajcik tutaj był. No dobrze, wodę wrzucimy. No i co? I w końcu prawdopodobnie będzie tak, proszę Państwa, że będę musiał jednak tutaj coś robić. <laughs> Dobra, mam pomysł. Może, żeby nie tracić towaru, to ja tu zostawię pusty karton. Dobrze. Sprite'a mamy. <clears throat> Okej. Trzeba by się zająć, słuchajcie, tym towarem, który tutaj leży. Papier toaletowy. To wiemy, że to papiery wartościowe maniakelka, więc no, z szacunkiem do nich trzeba podchodzić. No i tak też zrobię. No ale oczywiście wyłożę.
Tak samo jak zaopiekuję się jednak tymi kartonami tutaj, no nie zostawię takiej ilości towaru, bo to szkoda. To cudo z Prypeci. <laughs> To jest jedna kwestia. Zaraz zobaczymy dalej, co my tam jeszcze mamy. Aha, te dania. Czy to już koniec? Koniec. No dobrze. Zobaczmy, co tam jeszcze mamy. No sprzedaż trwa tutaj, natomiast... Czy któryś z modów drastycznie zmieni cokolwiek, jeżeli mowa o rozgrywce i zwiększeniu zarobków, to to mnie nurtuje. Wiecie co, na sklepie zostawię tutaj, bo to chyba dwa napoje zostały, więc to zostawię. No to się zdecydowanie szybciej wykłada, powiem wam szczerze, naprawdę. Fajne to, fajne. Dobra, jaja tutaj damy. No, to światło w tym magazynku to tak, szczerze powiedziawszy, niewiele co daje. No ale trudno się mówi, żyje się dalej. A czy to już jest koniec? To już jest koniec, dobrze. Mamy którą? Po 19 mamy. 11,5 tysiąca to nie jest zbyt dużo. Tak szczerze powiedziawszy. <laughs> Jeden ser maniakela, kurna i... No ja. Jeszcze babka zdążyła go zgarnąć. Mięso mielone, wyłóżmy. Czy to już będzie koniec? Tak jest, opróżniliśmy cały karton, więc dobrze. Ale teraz, słuchajcie, to tutaj jak oni tak pikają, tak pi, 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 to jakby kuźwa na ojomie ktoś leżał. <laughs> Teraz dla odmiany, także... Także takie rzeczy. No i dobra, no ruch na sklepie jest, proszę państwa. Mamy plus do tego jeszcze towarowanie. No, tego mięsa mielonego, powiem wam szczerze, to tyle nie zostawię. Wolę jednak na magazyn schować, bo to wiadomo. Troszeczkę tam zostałem wystraszony przez autora komentarza właśnie tym, że ten mod dosyć boleśnie karze w momencie, kiedy zostają te kartony. Tu stoi pusty. Zobaczymy, co się z nim stanie. Dołóżmy jeszcze może pizzę. Jest godzina 21. Ok. Tutaj też pizzę dołożymy. I co nam tam jeszcze zostało? Lody?
No. No i dobra, elegancko. Czyli tak, tutaj mamy w sumie niewiele butelek. Nikt nam nie kupił tego czarnego, więc nie ma jak dołożyć, ale to nic. Dobrze, jeszcze ludzie mi się szlajają po sklepie. Ten gościu się ze mną bawi w ciuciu babkę. Do mnie nikt nie podszedł. Czy to by oznaczało, że w momencie, kiedy nie siedzę na kasie, to już nikt nie będzie podchodził? Zauważcie, proszę Państwa, że nikt nie podszedł. Podchodzili do tych kas, gdzie kasjerzy nasi stali. Ale to już jest chyba koniec. W związku z powyższym będziemy zamykać dzień, ale jedna uwaga tutaj do Państwa, a mianowicie chodzi o ceny. Jak widzimy, tutaj jest 5,69, natomiast cena u nas to 5,70, czyli jest inna cena ustawiona. Ja moda do automatycznej zmiany cen ustawiłem, żeby zmieniał plus 50 centów od ceny rynkowej. I to sobie sprawdzimy, kończąc ten dzień, zaczynając następny. Proszę bardzo, ile zarobiliśmy przede wszystkim? No obrót na 3762 dolary i 60 centów, więc tutaj w tym względzie to chyba niewiele się zmieni, proszę Państwa. Ale zacznijmy kolejny dzień. I teraz, jeżeli mowa o kartonach, no nic mi się tutaj nie stało z pustym kartonem. Z tym również nic się nie stało. Na magazynie także kartony są, więc w jaki sposób ten mod miał mnie ukarać? Tutaj pytanie do autora komentarza. Ale sprawdźmy, proszę Państwa, ceny. Jak się tutaj cena zmieniła? No, jest zmieniona, jak widać. No i jest zmieniona o 50 centów względem ceny rynkowej. Więc myślę, że to jest całkiem, całkiem niezłe. No, w porządku. W porządku. I teraz wiemy, że nie będziemy musieli latać po każdej cenówce, co zajmowało nam czas, proszę Państwa. Tylko jest automatycznie to wszystko zmieniane. Tak jakby to komputer zmieniał. My z daleka widzimy już teraz, zobaczcie. Z daleka widzimy... Czemu, kuźwa, minus 10 expa dostałem znowu? Z daleka widzimy, szanowni Państwo, jak wygląda sytuacja, że tam trzeba zwrócić uwagę, bo nazwa na czerwono wali po oczach i że czegoś brakuje.
Proszę bardzo. Kuźwa, zajebiście. No dobrze, no to w takim razie ser maniakela, 2 opakowania trzeba zamówić. Mleko się kończy, proszę uprzejmie. Kurczę, żyć nie umierać. Sól! Proszę. Mówisz i masz. Proszę, tabletki. Mydełko. No, papier toaletowy to na osobne zamówienie. Miodek. Proszę bardzo. Kurczaczek. 2 opakowania. Paczka frytek. Jak najbardziej. Ciach. I następne zamówienie. Ser mimolet. Zostały 2 sztuki, zamawiam 2 opakowania, bo dwie sztuki co prawda zostaną, ale będzie dobrze. Brązowy cukier. 2 opakowania, bo zostało 9 sztuk jedynie, a tam myślę, że wejdzie. Chociaż nie wejdzie, bo tylko 2 półki na ten cukier jest przeznaczona. Na zwykły jest więcej. Musaka, jedno opakowanie. Łososia jeszcze nie muszę zamawiać, ale już sygnalizuję, że trzeba by się przyjrzeć, co tu się dzieje, nie? Na żółto. Zajebiste, proszę Państwa, naprawdę. Sushi. 4 sztuki zostały. 3 opakowania zamówię. Jeżeli chodzi o kegi, to już zaczyna mówić, że o, jest poniżej 10. Przyjrzyj, hopie. Proszę. O, Klaudia do mnie dzwoni. Ketchup. 4 sztuki zostały, to ja zamówię trochę tych kartonów. Pieprz. Siuwaks czarny. To cudo do prania bądź płukania. To mamy. Tutaj, tutaj, elegancko. I wiecie co? I tutaj te napoje zamówię. O, w ten sposób. Ciach. I jeszcze weźmiemy 2 opakowania kawy. Tych napojów mogę dobrać. No i jeszcze musimy zwrócić uwagę oczywiście na papiery toaletowe, więc zamówię może w ten oto sposób, tak ze 3 może kartony. No i dodatkowo jeszcze karton <laughs> zwykłego. Cholera, przegapiłem. A, tu, bo tu jest. Proszę. I tak to wygląda, nie? Wspaniale, naprawdę wspaniale. Tylko, tak jak już mówiłem, jeżeli chodzi o tę modyfikację, to ona bierze pod uwagę tylko to, co znajduje się na regałach, w lodówkach oraz zamrażarkach. Nie bierze pod uwagę tego, co znajduje się na magazynie i to, co jest, proszę Państwa, na podłodze czy na ziemi. Na to nie zwraca uwagi.
No dobrze, to czerwone cudo. <clears throat> Twist jakiś taki. To gdzieś tutaj powsadzamy. Tu sushi. Dobra. Tu jeszcze mam papier toaletowy, ale to już na magazyn wrzucę. Co to tam jeszcze? Jeszcze sushi mamy. No i tak to wygląda, słuchajcie, tak to wygląda. No kurczę, zarąbiście się teraz gra, wiedząc, że naszym zadaniem w tym momencie rzeczywiście jest po prostu no, dbanie o dobro sklepu i posiadanie kontroli nad tym, co się tutaj tak na dobrą sprawę dzieje, bo latanie po półkach i sprawdzanie każdej ceny to już rzeczywiście mogło się znudzić. Ale w tej chwili z takimi właśnie ustawieniami, jakie mamy, jeżeli chodzi o mody tutaj do zmiany cen, że te 50 centów z automatu będzie się ustawiało, no to jest fajne, to jest fajne. Dobrze, proszę Państwa, bo mi tu Klaudia bombarduje. A, to miałem, widzicie. No i to jest to, że nie bierze pod uwagę tego. Trzeba jednak jeszcze sprawdzać tutaj. To, że mnie Klaudia bombarduje telefonem, bo jest po północy, a musimy wyniki konkursu tutaj ogarnąć, to ten odcinek będzie nieco krótszy. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.